Serdecznie witam. Bogna Białecka w serii Psycholog wyjaśnia pięć języków miłości. Dzisiaj trzeci język miłości, czyli czas wspólnie spędzony. To akurat może się wydawać takie, mm, co właściwie ja daję, w jaki sposób ja okazuję tą swoją miłość, jak po prostu siedzę z kimś i może nic nie robimy, może razem milczymy, albo idziemy gdzieś tam razem na spacer, czy jedziemy rowerem, czy nawet, nie wiem, oglądamy wspólnie film. To nie jest czas jakoś tam specjalnie wartościowy. Specjalnie wartościowy to gdybyśmy robili coś konstruktywnego, byśmy prowadzili jakąś dyskusję, gdybyśmy wypracowywali wspólnie pewne rzeczy. Tylko tyle, że to byłby nie tyle czas wspólnie spędzony, co praca, ciężka praca. Słuchajcie, czasami wystarczy być z drugą osobą. Czasami wystarczy to, że ja po prostu jestem dla ciebie, jestem gotowa ciebie wysłuchać albo nawet z tobą wspólnie pomilczeć. Możemy coś razem porobić. Owszem, możemy na przykład wspólnie upiec naleśniki, możemy pójść na randkę, możemy pójść na spacer, możemy przejechać się rowerem, ale to jest czas, który chcę poświęcić tylko tobie. I to znowu odnosi się do każdej możliwej relacji. To może być czas rodzic-dziecko. To może być czas wspólnie spędzony przez przyjaciół. Nie tylko przez osoby będące ze sobą w romantycznej relacji. Jeżeli mamy problem z tym, żeby być z kimś po prostu od tak i nudzi nas, jeżeli po prostu siedzimy i czy idziemy i nie rozmawiamy, czy nawet jak będziemy rozmawiać, ile można rozmawiać, to oczywiście, że możemy wymyśleć różne rzeczy, które będziemy wspólnie robić. Byle to nie było coś za bardzo przypominającego pracę, naprawdę. Co to może być? No to mogą być sport wspólnie uprawiany, ale to może być też gra, jakaś planszówka na przykład. To może być nawet zajęcie typu hygge, owinięcie się ciepłym jakimś kocykiem przy rozpalonym kominku, kiedy każdy z nas po prostu czyta jakąś książkę, która go interesuje i sobie jesteśmy razem, patrzymy na siebie nawzajem od czasu do czasu, ewentualnie się wymieniamy co lepszymi cytatami z książki.
Pomyślmy o tych wszystkich okazjach, gdzie możemy zrobić coś, czy pójść, czy porozmawiać tylko z tą jedną osobą, tylko jej poświęcając czas. Że to nie jest czas spędzony w grupie czy w całej rodzinie, tylko dla tej osoby, z tą osobą. Oczywiście warto od czasu do czasu porozmawiać. Porozmawiać o rzeczach, który, o których marzymy, porozmawiać o obawach, o planach na przyszłość, porozmawiać o tym, jak rozwiązywać różne problemy. To też warto, ale to nie jest najważniejsze w tym czasie wspólnie spędzonym. Najważniejsza jest intencja, to znaczy jestem tu z tobą, bo lubię z tobą przebywać, jestem tutaj dla ciebie, jeżeli będziesz mnie potrzebować. Zastanówcie się nad różnymi formami wspólnego spędzania czasu, bo naprawdę to nie musi być tylko i wyłącznie rozmowa, to mogą być też jakieś formy wspólnej rozrywki. Ważne, żeby to było w te dwie osoby z gotowością, by ewentualną rzecz, którą w tej chwili robimy, przerwać na, na rzecz takiej szczerej, e, potrzebnej rozmowy, jeżeli taka potrzeba zajdzie. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że będzie to dla Was inspirujące.